Witajcie kochani, witam was bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Ironek i kolejny materiał z Empire Total War na moim kanale. Jak pamiętacie, udało nam się zdobyć Amsterdam, a tym samym podbić region Holandii, główny ich region, który pozwolił wyeliminować ten kraj z areny światowej. Na pewno pokuszę się, kto pamięta z poprzedniego odcinka, na Ceylon w Indiach, ale na razie odsuńmy na bok te wszystkie dalekosiężne plany, ponieważ na razie musimy zaprowadzić porządek w Europie. Niedługo będę kierował się na Ukrainę, ale nim to zrobię, to tak jak wspominałem, muszę przegrupować swoje jednostki. A żeby to zrobić, potrzebujemy grosiwa, które przyniesie nam kolejna tura. Jeżeli jeszcze nie zagłosowałeś, ponieważ ten odcinek powinien się pojawić w piątek, więc jeżeli nie zagłosowałeś jeszcze w zakładce posty w ankiecie, jaki projekt chcesz zobaczyć na kanale, koniecznie zrób to teraz. A my lecimy z kolejną turą. Dobra, no wybory były. No nasz rząd nawet, nawet ładnie tutaj, ile gwiazdek mamy. Fajnie. Od sprawiedliwości mamy tylko cztery gwiazdki na naszym Mieczysławie, no ale nie ma co tutaj się skarżyć i tak jest dobrze. Do wschodnich Indii wysłaliśmy, tak. Nie, do Wybrzeży Kości Słoniowej. Dobrze, dobrze pamiętam? Aż muszę sobie zobaczyć. Tak, Wybrzeże Kości Słoniowej, dobra. Ta flota już idzie po nowe zyski, jakie nam da właśnie owo wybrzeże. I mamy kolejną flotę, która przybyła. I zwiększamy handel, no pięknie, prawie dwukrotnie. Przekroczymy dziesięć? Nie, nie przekroczymy dziesięciu, ale to dlatego, że troszeczkę musieliśmy podreperować swoje jednostki, a co za tym idzie? No niestety to kosztowało. Yy, robimy sobie tutaj ulepszone koszary i teraz tak. Yy, pierwsze trzy półki, no niestety, no musimy je zlikwidować. To zróbmy cztery półki, to jeszcze jeden zlikwidujmy. To akurat będzie na dwie tury rozłożone. Wy sobie czekacie i teraz tak, co tutaj mamy? Tu nie jest nic potrzebnego. Yy, tak, teatr, tutaj już parki. Troszeczkę zainwestujemy i w ekonomię, i w rozrywkę, aby zwiększyć popularność naszego rządu i zmniejszyć ewentualne niepokoje w regionach.
Ale widzę, że na razie nie mamy zbytnio czego budować. Jeszcze jedna tura i podział pracy będzie już do naszej dyspozycji. Pewnie w następnej turze będziemy mieć port w Gdyni. Jego również zrobimy portem wojennym, ponieważ no, flota nam się przyda, nie oszukujmy się. Coraz więcej krajów jest do nas nastawionych niezbyt przyjaźnie, a niektóre nawet wrogo. I o dziwo, wrogo jest do mnie nastawiona Wielka Brytania. Dlaczego? Mm, Dishonoring Treaties, yy, albo zerwane traktaty, bo na pewno nie, ani nie Territorial Expansion, czyli że nie, że powiększamy swoje imperium i stanowimy dla nich zagrożenie. Uhuhuhu, niedobrze, niedobrze. Traitors to jest zdrajca. Zdradzieckie traktaty? Czyżbyśmy kogoś oszukali? Hello? Nic mi o tym nie wiadomo. Aczkolwiek chyba już wiem, o co chodzi. No ale trudno, no przejdzie im, a jeżeli im nie przejdzie, no to niestety jakoś będziemy musieli z tym żyć i walczyć. Jak w ogóle jest do nas nastawiona Austria? No nieprzyjaźnie. Mm. Mimo wszystko minus siedemdziesiąt w ogólnym rozrachunku, mimo że łączy nas sojusz, ale no trudno, no jakoś to podźwigniemy. Z jednej strony fajnie, jakby mi Austria wypowiedziała wojnę. Troszeczkę bym się na południe przeniósł swoimi ziemiami, ale jednak podejrzewam, że szybciej bym się spodziewał noża w plecy od Rosjan, ponieważ oni również są nieprzyjaźni do nas już powoli, a wiadomo z historii, że jednak nieprzyjaźń i tarcia na linii Rzeczpospolita Polska-Rosja cały czas były. No tutaj bitwa o Moskwę, tutaj tysiąc dziewięćset dwudziesty i w ogóle, w ogóle, w ogóle bitwa warszawska i tak dalej. No ale też rozbiory. Teraz pokazaliśmy się, że mamy te wschodnie ziemie, które później były po stronie Z S R R, czyli Litwa, Białoruś. No tutaj, no wiadomo, no Łotwa, Estonia, powiedzmy o tak. No tutaj bardziej Łotwa niż Estonia. No ale cały czas te ziemie wschodnie, które są, były później pod władaniem Związku Radzieckiego, no i pod teoretycznym władaniem ówczesnej Rosji, no nie oszukujmy się, przynajmniej niektóre z tych wschodnich ziem, no ale nie będziemy zagłębiać się aż tak w tę historię nowoczesną.
Spełniam wolę.
Spójrzmy sobie siedemdziesiąt procent, tu sześćdziesiąt procent, tutaj sześćdziesiąt procent, tutaj sto procent. Dobra, zostańcie sobie w Kurlandii i tam nawracajcie na katolicyzm. I teraz tak, tu już nam się nie tworzą nowe jednostki. Nie.
I z jednej strony... Aha, i z jednej strony nam się nie będą tworzyć, ponieważ nie mamy grosiwa, ale jeden statek zrobię i będziemy poszerzać troszeczkę o kolejne pięć yy, okrętów na tych trzech szlakach, aby mieć jeszcze większe zyski. No w ogólnym rozrachunku powinno nam to zwiększyć budżet, a dzięki temu będziemy mogli tworzyć trzecią armię, którą mam w planach niebawem zrekrutować. Dlatego nie owijając bawełnę, nie zwlekając, kochani, lecimy z kolejną turą. Dobra, teraz tak. Nowoczesne bagnety, tutaj mamy tak. Holandii powiększamy sobie, rozbudowujemy kościół. Oczywiście, o, aha, nie możemy. Dobra. I tu też nie możemy, a tu możemy folwarki. Yy, dobra. Mamy nowy port w Gdyni. Oczywiście jest to port wojenny, tak jak wspominaliśmy. I teraz tak, yy, oczywiście teraz w wschodnich Prusach strzelimy sobie ulepszony arsenał, a co za tym idzie, będziemy mogli tworzyć też tam haubice. Tu sobie troszeczkę rozbudujemy. dwa tysiące mi zostały. I tak, i chciałem jeszcze cztery okręty. Aha, mamy, możemy tylko trzy. No dobra. I poczekam sobie. Całą flotę już wyślę, żeby mi się nie pomyliło, nie pocićkało. No i zobaczcie. Jest różnica, jest różnica. A jakby nie patrzeć, w utrzymaniu i w koszcie rekrutacji nie ma żadnej różnicy. Dlatego trzeba jak najszybciej powiększyć te półki o półki, które występują w modzie. No dzięki temu dodatkowe sto pięć żołnierzy w każdym pułku, no jednak robi różnicę. Dlatego kontynuujemy rekrutację, uzupełnianie jednostek i lecimy sobie z kolejną turą. Taka bardziej, bym powiedział teraz, kampania, ten odcinek taki trochę gospodarczy, no ale i takie odcinki muszą się, kochani, zdarzyć, bo jednak mimo wszystko my potrzebujemy przegrupować się, obmyślić taktykę, troszeczkę uzupełnić zasoby ludzkie, jak i ekonomiczne, aby kolejna wojna, kolejny konflikt zbrojny mógł się odbyć bez żadnych przeszkód. Dlatego, kochani, lecimy z kolejną turą. Zauważyłem, kochani, że w tym całym konflikcie na linii Maraci-Mogołowie oboje poszukują sojusznika. A co za tym idzie, oboje zwracają się co tura do mnie. Yy, tutaj jest was pięciu. Pomyliłeś, kolego, kurs. Uciekaj, zmykaj stąd.
Co my tu mamy? Aha, nowa miejscowość i tu mamy już parki. Region jest katolicki, więc oczywiście zainwestujemy w przemysł. A skoro już tu jestem, to zupgrade'ujemy teatr do parków. Co tura tak, jak wspomniałem, wysyłają mi i Maraci, i Mogołowie propozycję, no nie można powiedzieć, że prośbę, propozycję o to, abym był ich sojusznikiem, na co ja grzecznie póki co odpowiadam, no dziękuję, ale nie. Ale zaczyna mnie już męczyć ta ciągła prośba obu tych krajów. Możemy już skonstruować sobie, przypomnę, tak, w końcu upgrade'owałem do, powiększyłem sobie tutaj port handlowy. Nie pamiętam tych wszystkich nazw, dlatego nie będę nawet zgadywał z angielskiego. Po prostu powiększamy sobie ten port. Dwie tury do unowocześnionych bagnetów. Przekroczyliśmy dziesięć tysięcy sztuk złota na turę. Bardzo mnie to cieszy. Więc jak widzicie, warto, warto inwestować w ekonomię. Ym, jak tylko jeszcze tak do połowy, chociaż tutaj sobie, no te dwie tury teraz powiększymy sobie zasób naszych pułków piechoty, wysyłamy tę armię na wschód, na Ukrainę, aby zaprowadzić tam porządek, póki nikt się nie zorientował, że ten region jest buntowniczy i trzeba go przejąć. Niniejszym również możemy zrobić tak, tak, tak i tak w Holandii i, zrekrut-, i zrekrutować sobie w przyszłej turze cztery pułki piechoty liniowej. No to co? Lecimy. Tych hulaków to nie ma nawet gdzie kłaść dokładnie. Już mamy dwóch tutaj. Ale tak, możemy sobie podglądać ten region i te regiony tutaj. Musimy wiedzieć, co wróg knuje. Yy, nowe jednostki, tak. I od razu w Holandii dodatkowe trzy pułki piechoty, abyśmy mieli uzupełnioną armię. Ile moglibyście w ogóle zrobić jeszcze w tej turze? Jeden, dwa. Okej, no to w takim razie te dwa pułki, a właściwie te dwa, bo są bardziej poranione, usuniemy i sobie zupgrade'ujemy jeszcze tę armię od razu. Yy, jeszcze jedna tura, dobrze. Co możemy? Tutaj możemy sobie fabrykę wojenną sobie też wybudować, a właściwie już fabrykę zbrojeń, jeżeli dobrze pamiętam, z polskiej, z polskiego języka tej gry.
<laughs> Nie, jeszcze nie. Tutaj nie potrzeba mi tego budyneczku. Okej. Koszary guberna-, o! Koszary gubernatorskie i tutaj, no i dobra. Yy, to nie, to nie chcemy. Chcemy tutaj sobie troszeczkę główny, taki jakby większy region, mm, większą stolicę, miasto, yy, Wilno zupgrade'ować, żeby móc konstruować tutaj lepszą armię. Bo widzę, że Rosjanie tutaj sobie albo szpiegują, sprawdzają, co mamy, albo po prostu gdzieś idą, żeby nas niby wesprzeć, a aczkolwiek no jednym pułkiem kompanii moździerzy i pułkiem konnicy to raczej wątpię, żeby oni mi cokolwiek pomogli, pomogli tutaj, dlatego bardziej chylę się ku temu, że po prostu prowadzą zwiat. Jak widzicie, dobrze, że usunąłem drugi port handlowy i zrobiłem z niego port wojenny, ponieważ mimo wszystko nadal nie możemy jakichś tam więcej szlaków handlowych mieć. Ja wiem, nie wybudował mi się jeszcze ten powiększony port, ale zobaczcie, to są tylko dwa główne kraje kampanii, które nie prowadzą z nami handlu, no i raczej one nie będą prowadzić, bo są troszeczkę na nas pogniewane. Ale my o tym oczywiście niby nie wiemy, no bo dyplomacja nie działa. Yy, pomniejsze kraje i tak za dużo od nas nie wezmą, a przeważnie są to kraje w głąb lądu, które nie mają dostępu do portów handlowych, więc i tak nam nie pomogą, i tak nam nie pomogą. Ja w ogóle jestem ciekaw, jak to wygląda na arenie Anglia, Hiszpania, Niemcy. Hiszpania, Francja, nie Niemcy. Ale widzę, że nadal prowadzą wojnę i teraz pytanie, jak to wygląda pod względem prestiżu. No niby my prowadzimy w ogóle sto dziewięćdziesiąt punktów militarnych. Zaraz za nami są Rosjanie i Szwedzi. Anglicy mają sto siedemnaście punktów, no ale połączone siły, nawet same francuskie siły już mają więcej punktów militarnych niż Anglicy, a co dopiero w połączeniu z Hiszpanami. Anglicy stracili swojego sojusznika, jakim była Holandia, no niestety niechcący przez nas. Przyczyniliśmy się, dołożyliśmy cegiełkę do tego, może dlatego Anglicy nas teraz nie lubią, a my tymczasem sobie oczywiście poszerzamy, mm, powiększamy kopalnię, a dzięki temu poszerzamy dochód z handlu. No cóż, nim przystąpimy do kolejnej wojny, a właściwie do przegrupowania się na wschód, tę kolejkę jeszcze w tym odcinku zrobimy. Kolejny szpieg, a właściwie skrytobójca, hulaka, jak zwał, tak zwał. Ja lubię mówić na nich szpiego, szpiedzy, szpiegowie.
Ironek, szpiedzy. Ponieważ nie bardzo korzystam z tej funkcji znajdź i zabij. Bardziej korzystam z funkcji właśnie przeszpiegowania regionów, żeby wiedzieć, co w trawie piszczy. Yy, więc dla mnie to są w tym rozdaniu szpiedzy bardziej. A więc tak, ekonomia, ale zobaczmy, co tutaj się dzieje. Dobra. Nowa technologia i od razu idziemy sobie w technologię morską, a dzięki temu będziemy mogli rozbudować nasze porty wojenne. Kolejna flota, świetnie. Aha. Hmm. Kolejny, który przybył tutaj. Ale dobra. I jeden, który przybył tu. Tak, bo tu już nie ma żadnego. Tak, okej. Źle was pokierowaliśmy. Płyń, srebrzynku, tutaj. Dobra. O, podbity naród Dagestan. Czuję na tym moskiewską łapkę. No i oczywiście Rosjanie podbili Dagestan. Tylko patrzeć, jak przychylą się ku terytorium Gruzji, ponieważ oni cały czas mają wojnę z Imperium Osmańskim, <laughs> czyli skoro tu im nie idzie, nadal nie podbili Krymu, to będą chcieli zaatakować z południa. Czy ja mam rację? Zobaczmy. Mm, tak. Cały... O! Przestali wojować z Osmanami. Czyli skupili się na wojnie szwedzkiej. Turcy im odpuścili. Szkoda, bo z jednej strony jakby Rosjanie walczyli na dwa fronty, chociaż mimo wszystko walczą, bo nadal mają kosę z Hamatem, Chanatem Krymskim i z Gruzją. Więc te dwa regiony tutaj na południu jednak muszą swoje wojska skupić, a jednocześnie atakować od północy Szwecję. Dobrze, dla mnie to jest bardzo dobre, ponieważ Szwedzi być może w najbliższym czasie nie zaatakują mnie, bo będą musieli walczyć z Rosjanami. Dobra, pięknie, tak jak chciałem. Tutaj się nic nie dzieje, więc my ruszamy pod terytorium Ukrainy. Troszeczkę nam to tur zajmie, dlatego nie będziemy się w tym odcinku na tym skupiać. No ale jedno jest pewne, że nasze wojsko rośnie w siłę. cztery, pięć okrętów. To tą turę jeszcze sobie tutaj przeciśniemy i puszczę okręty tam, gdzie mają iść, a później pomyślimy, jak tutaj w najbliższym czasie rozdysponować nasze siły.
O, świetnie, że mamy misjonarza. Tu siedemdziesiąt sześć procent, tu osiemdziesiąt procent, tutaj trzydzieści pięć procent, czyli idziemy na terytorium Saksonii. No, w Hanowerze jest jeszcze gorzej. Nie wspomnę już o Holandii, ale póki co jest ok. Najpierw w nowoczesne budynki Akademii Militarną będziemy zaopatrywać te regiony jak najbliżej frontu, ponieważ tutaj mimo wszystko może dojść do konfliktu z Anglią lub z Hiszpanią, ale również w centrum będziemy chcieli się, no na razie możemy tylko w Prusach Wschodnich, w Królewcu. Dobrze, tak zrobimy. A, bo tu się, a tu już się buduje. E, można, Warszawka, a? Dobra, mamy nowy budynek, który możemy rozbudować. I teraz tak, mamy już tutaj teatr. Hmm. <laughs> Tu jeszcze będzie Białystok, nowa miejscowość. To tu byśmy wbudowali kościół, a teraz pójdziemy może w przemysł. I jest piąta jednostka i ok. I teraz lecimy po kolei od wschodniej Ameryki Południowej, później Afryka i na końcu tutaj wschodnie Indie. Więc tak to zrobimy. Tutaj, o, w końcu dotarła <laughs> ostatnia flota. Zapraszamy. No i pięknie, ile? dziewięć tysięcy dziewięćset, pamiętajcie, po reorganizacji naszych wojsk i rozbudowie budynków militarnych, no i oczywiście po stworzeniu floty, która też jednak re-, regeneruje, generuje pewne koszta. Tworzymy i znów możemy tylko cztery, no trudno. Będę pamiętał o tym w kolejnej turze, żeby stworzyć jeszcze jeden bryk i posłać tę flotę na kolejne terytoria. Yy, tak, Lublin to teraz żeśmy budowali. I zobaczmy, czy my możemy jakieś nowe szlaki handlowe. No niby możemy, ale tylko zobaczcie, z Brytyjczykami. Zobaczmy, czy w ogóle będą chcieli. Mimo wszystko chcą. Zobaczcie, że jak miło, miło, miło. Okej, ile nam to zysku przyniosło? No zobaczcie, niewiele. Niewiele. No niecały tysiąc. Mimo wszystko, ale no fajnie, tak? Dobrze powiedziałem? No tak, no nie, niecały tysiąc złoty ze szlaku handlowego z Wielką Brytanią, no aczkolwiek, jak to mówi klasyk, nie od razu Rzym zbudowano. Kochani, jeżeli materiał Wam się podobał, no to oczywiście pozostawcie łapkę w górę. My dalej idziemy tutaj na przeszpiegi. Może sobie staniemy Gdzieś tu, ja chcę wiedzieć, co się dzieje w ogóle tutaj na, na Bliskim Wschodzie, co się dzieje w regionie Ukrainy. I ci szpiedzy tutaj przy Austrii to zaraz sobie podejdą dalej. Armia, nasza armia, gdzie ona jest? Gdzie ona zmierza? Tutaj sobie idą dalej. Okej, fajnie. Bardzo mnie to cieszy. Co tam się stanęło? Aha. Weszli. A, bo możemy przechodzić przez terytorium Austrii. Bardzo mnie to cieszy. Jakaś ukryta armia austriacka. Kochani, jeżeli materiał Wam się podobał, to oczywiście pozostawcie łapkę w górę. Ja zapraszam na kolejne materiały i zachęcam do głosowania. Dział posty na moim kanale. Jest ankieta, w której głosujecie na projekt z gier Total War, które chcecie zobaczyć na kanale. Z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Cześć!